Niech będzie pochwalony Chrystus. Moi drodzy, dzisiaj mamy poniedziałek czwartego tygodnia okresu wielkanocnego. Pochylamy się nad Słowem Bożym, które jest kontynuacją tego, o czym słyszeliśmy wczoraj. Dzisiaj dalszy ciąg Ewangelii Świętego Jana, dziesiąty rozdział. Jezus, który mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem. Moi drodzy, słyszymy takie bardzo mocne słowa Jezusa, które mogą nawet szokować. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia, jeden pasterz. Jak to przeczytałem, to jakoś tak sobie pomyślałem, jesteś, nie jestem tym jedynym, czy nie należę do tej jedynej zagrody, tej jedynej owczarni Jezusa. Bo Jezus mówi, mam także inne owce, które nie są z tej zagrody. I kto to są te inne owce? O kogo chodzi? I tak, kiedy wziąłem pierwsze czytanie, no to chyba trochę to się za-, zaczyna rozjaśniać z Dziejów Apostolskich. Mamy przepiękną sytuację, kiedy Piotr wraca do Jerozolimy, no i robią mu wymówki chrześcijanie pochodzenia żydowskiego. Wszedłeś do ludzi nieobrzezanych i jadłeś z nimi. Bo Piotr poszedł do pogan i im też głosił Słowo Boże. I im się to w głowie nie mieściło. Jak to? Żyd ma, wszedł do, do pogan, do nieczystych, z nimi jadł, im głosił Słowo Boże. Ci, którzy już znali Chrystusa, który tak czynił. Przecież ile razy Jezus chodził do grzeszników, a oni tutaj po prostu są zbulwersowani w jakiś sposób tą postawą Piotra. I Piotr im tłumaczy, wyjaśnia całą sytuację. I zachęcam cię do tego, żebyś sobie przeczytał to Słowo Boże, pomyślał właśnie, jak Pan Bóg łamie, można powiedzieć, schematy najpierw Piotra, a potem tego pierwszego kościoła, gdzie oni myśleli, że właśnie to zbawienie dalej jest tylko dla Żydów, a poganie. Co oni tu mają do roboty? I moi drodzy, taka mentalność grozi nam dzisiaj też. Kto dla nas dzisiaj jest takim współczesnym poganinem, którego chcielibyśmy od razu przekreślić i wyłączyć ze wspólnoty? Moi drodzy, właśnie ten poganin, ten, o kim w tym momencie myślisz, jest tym, o którym Jezus mówi, że jest jego owcą. Mam także inne owce, które nie są z tej zagrody. Są ludzie, którzy nie należą jeszcze do Kościoła, którzy są poza nim, albo są na jego obrzeżach i nie poczuwają się do tej zagrody. A często jest tak też z naszego powodu, bo my ich po prostu do tej zagrody nie dopuszczamy. Moi drodzy, warto pomyśleć, kto jest tym współczesnym poganinem. Tak sobie myślę, że czasem my jako chrześcijanie mamy takie pewne schematy myślenia, nie? Lewak, nie wiem, homoseksualista, rozwodnik, pijak. No i byśmy tak po prostu niektórych po prostu zaklasyfikowali i powiedzieli, nie, no tutaj dla niego miejsca nie ma. A Jezus mówi, i te muszę przyprowadzić.
I będą słuchać głosu mego. Popatrzcie, Jezus chce przyprowadzić tych wszystkich ludzi do Kościoła, żeby byli w tej jednej owczarni, żeby słuchali Jego głosu. Moi drodzy, nie wolno nam nikogo przekreślić w punkcie wyjścia, bo my, im, bo my mu wtedy zamykamy drogę do Słowa Bożego. Najpierw do takiego człowieka trzeba wyjść. Tak jak poszedł Piotr właśnie do tych pogan, był po prostu z nimi, ogłosił im Słowo Boże. Tak samo nam też wolno i nawet trzeba wychodzić do takich ludzi, być otwartymi i głosić im Słowo Boże, pozwolić, żeby oni zaczęli poznawać Chrystusa. Nie można nam od razu zacząć, a ty taki, ty taki. Nie? Od razu zacząć zmień się. Nie, najpierw go trzeba pociągnąć miłością, miłością Chrystusa, a wtedy on zacznie odkrywać Jego głos, Jego słowo, które zacznie go zmieniać od wewnątrz. Bo my czasem chcemy coś narzucić, pewne schematy. Także, moi drodzy, to Słowo Boże dzisiaj nas wyciąga, czy może nawet łamie nasze, nasze schematy. Zapisałem sobie takie zdanie. Kto próbuje włożyć chrześcijaństwo w sztywne ramy, wcześniej czy później utknie w swojej małostkowości. Chyba tak jest. Kiedy zaczynamy być bardzo sztywni w, w tym naszym myśleniu, zaczynamy po prostu utykać na mieliźnie i nie rozwijamy się, nie idziemy do przodu. A chrześcijaństwo ma być otwarte, ma przyjmować innych, ma przyjmować każdego człowieka, każdy ma miejsce swoje przy Chrystusie i to Chrystus będzie go zmieniać. Dobrego rozważania Słowa Bożego. Szczęść Boże.